Dążenie do przyjemności jako dobra i unikanie bólu jako zła stanowi grzech. Co więcej, każdy, kto boi się bólu, w pewnym momencie obawia się także przyszłych wydarzeń, co natychmiast staje się grzechem. Człowiek, który dąży do przyjemności, nie powstrzyma się przed niesprawiedliwością, co również jest oczywistym grzechem. Marek Aureliusz. Witam. Zapraszam na pierwszy odcinek mojego podcastu. Dziś porozmawiamy o temacie zatrzymania nasienia. Niektórzy z Was mogą znać to zagadnienie dzięki jego popularności w mediach jako NoFap. W każdym razie w tym odcinku omówimy jego znaczenie, korzyści, prawdy oraz powody, dla których gorąco zachęcam każdego mężczyznę do wypróbowania tej praktyki. Zatrzymanie nasienia to praktyka, która polega na powstrzymywaniu się od wszelkich form seksualnej stymulacji i wytrysku, czy to poprzez pornografię, przypadkowy seks, czy masturbację. Głównym celem tej praktyki jest odwrócenie skłonności naszego mózgu do nieustannego poszukiwania coraz większej przyjemności. Szczególnie dotyczy to osób uzależnionych od pornografii i nadmiernej masturbacji. Naturalne jest, że my, mężczyźni, mamy silne instynkty i potrzeby prokreacyjne. Jeśli te potrzeby nie zostają zaspokojone, szukamy innych sposobów, aby je uwolnić. Niestety, większość z nas robi to w niewłaściwy sposób. Zamiast przekierowywać tę energię na bardziej znaczące działania, tracimy ją, popełniając impulsywne i bezmyślne czyny, takie jak oglądanie pornografii czy masturbacja. Panowie, musicie zrozumieć, że wasze nasienie to wasza życiowa siła. Pomyślcie o tym jak o jadzie węża lub skorpiona. Jad to ich najważniejszy atut, odróżniający je od innych zwierząt, dzięki któremu są potężniejsze i bardziej śmiercionośne. Kiedy używają jadu, wstrzykują jedynie minimalną ilość potrzebną do sparaliżowania ofiary, nigdy całości. Jad to ich życiowa siła, a gdyby opróżniły swoje rezerwy, stałyby się słabe, bezbronne i podatne na ataki drapieżników.
Podobnie jak jad, nasienie również potrzebuje czasu, aby się zregenerować. Wasze nasienie ma moc stworzenia nowego życia. Zawiera ogromną ilość składników odżywczych, które mogą odżywić i rozwinąć nowe istnienie. Jeśli marnujecie je w syntetycznych, cyfrowych aktach zamiast w prawdziwej prokreacji, lekceważycie wartość czegoś tak potężnego, co produkuje wasze ciało. Co więcej, kiedy nasienie nie jest wytryskiwane, zostaje ponownie wchłonięte przez organizm. Składniki odżywcze dostają się do krwiobiegu, odżywiając ciało i umysł. To przynosi korzyści zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Rozumiem, panowie, że wytrysk daje chwilowe poczucie ulgi, jakbyście osiągnęli znaczący cel. To uczucie trwa jednak tylko przez chwilę. Masturbacja sprawia, że na poziomie fizycznym i psychicznym czujecie się, jakbyście dokonali czegoś wielkiego. W rzeczywistości to iluzja. Nasze naturalne instynkty jako mężczyzn nakazują nam prokreację. Robimy wszystko, by to osiągnąć. Dbamy o wygląd, finanse i status. Tymczasem pornografia i masturbacja to droga na skróty, natychmiastowa przyjemność bez ryzyka porażki. Częsta masturbacja i wytrysk pozbawiają was cennych składników odżywczych i energii, które moglibyście zachować, wstrzymując się. Dlatego właśnie po nadmiernej masturbacji możecie czuć zmęczenie, brak energii, mgłę umysłową, demotywację, a nawet depresję. Chciałbym podzielić się z wami korzyściami, jakie osobiście zauważyłem po dwudziestu pięciu miesiącach praktykowania zatrzymania nasienia. Mam nadzieję, że zainspiruję was do spróbowania tej metody. Pierwszą korzyścią jest jasność umysłu. Mój umysł, mój sposób myślenia stał się przejrzysty. Nie było już mgły umysłowej ani przeszkód w myśleniu. Wiedziałem, czego chcę i konsekwentnie zmierzałem w tym kierunku. Druga korzyść to wytrzymałość w połączeniu z rozciąganiem czuję energię, jakiej wcześniej nie znałem.
Trzecia korzyść to determinacja i skupienie. Mój umysł i ciało działają jak jeden organizm. Jestem w pełni zaangażowany w to, co robię, niezależnie od tego, czy się uczę, czy pracuję. I najważniejsza korzyść to pewność siebie, bycie pewnym siebie nie dlatego, że coś osiągnąłem, ale dzięki wewnętrznej przemianie. Zatrzymanie nasienia to narzędzie, które może pomóc Wam rozwijać się fizycznie, mentalnie, finansowo, intelektualnie i duchowo. Korzystajcie z niego, aby stać się lepszymi mężczyznami. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia.